Ja chciał pieroga. Kurwa mać.
Jedzenie też musimy przetestować, nie?
Mordy zakleja.
Dobre. Dobre w chuj. Pa, pa, kurwa, zoba.
O! O ku...
Ale pani poddaje się, jucha leci, zoba.
O ku... O! O, o kurwa, na ucho dostał.
O kurwa. Dobrze, dobrze.
O kur...
O, tu chłopie, tu jest.
Kiwa, o!
Wyjeb mu! Wyjeb mu! Dawaj! Dawaj! Dobrze.
Pieroga zje, ciacho zje, jeszcze kawę i będzie...
O.
Dobra, kibice są...
Wynik, kurwa.
<laughs> Nie jemy.
Ej, młody, młody! Dobrze było, mordo, dobrze, zajebiście. Dobra walka, chuj, zajebiście. Kurwa, to się oglądało, chłopie.
Fajne.
Ty kurwa, kamerzysta, ty na.
Co? Nas! Nas!
Może.
Wygrałeś?
To może.
Tak.
O, wygrałeś.
Wygrałeś, tak?
Wygrałem.
To gratulacje, mordeczko, po swoje.
Ja ciebie znam z tego, z Instagrama.
A, no to...
Oglądam twoje 2 na 2. Będę mógł zdjęcie potem.
No zaraz, nie ma problemu.
ŁOMEK i łomek.
łomek. Okej, kurwa. Chodź tu też zaraz, tutaj wywiady, chłopie, zaraz dasz tu.
Róbcie zdjęcie.
Ej, to z poprzedniej walki, nie?
No. Jak? Wygrałeś.
Zaraz tu też.
Wygrałeś, nie?
To. Ale zdejmij tą szczękę, człowieku!
Ale zmęcz... Co ty?
Wygrałeś, tak? Tak, tak. Ej, zajebista walka swoją drogą, bardzo mi się to podobało. Co ty go dotykasz?
Tam trenuję, nie?
Co ty go dotykasz, kurwa?
Zostaw mnie.
Zostaw.
Dobrze, bardzo fajna krwawa walka, rozjebałeś gościa dobrze, nie?
Chłopie, widzisz ten...
Ale dobrze, dobrze, dobrze. O.
Zdjęcie chcesz?
Tak.
Ej, dobra, bo z tą zdjęcie i łomkiem, i łomkiem.
Chwila. Tak.
Twoja.
Ej, dobra.
To dzisiaj na koniec.
Czyli wy dzisiaj wracacie z bilansem 2-0.
Tak.
2-0.
Wygraliście, dobra.
Na razie 2-0 Chudecki.
O kurde.
Wygraliśmy dwa razy, ale nie, że obrażam Chudeckiego, bardzo dobry klub.
Nie no, nie ma co obrażać.
Nie obrażam, jestem bardzo miłym człowiekiem, dziękuję za walkę. Nie wiem,
No, ale w ringu chciałeś go
no musiałem, no.
Uwalić.
uwalić, tak? No wiemy.
No musiałem, no nie.
Ja przedstaw się, w ogóle przedstaw się, jak się nazywasz?
No to jest walka.
Kakałko.
Kakałko.
No nie śmiej się!
Nie, ja się nie śmieję.
Nie śmiej się, bo nie, dobra, idziemy do ringu.
<laughs> Przepraszam, przepraszam. A skąd taka ksywa?
Bo jak jechaliśmy na obóz pociągiem, to powiedział...
To wylało się kakałko.
Nie. To powiedziałem do trenera, do taty, czy mogę kakałko, no i trener powiedział, że mam taką ksywę kakałko.
No bardzo fajne, a ty jaką masz ksywę?
Ja mam Pacquiao po tacie.
Jak? Morskie oko?
Jak?
Pacquiao po tacie.
Jak?
Pacquiao po tacie.
Makiao?
Pacquiao!
Pakiao.
Po tacie moje.
A pakiao.
Pacquiao.
Czyli Pacquiao i kakao.
Tak, kakałko!
Ale...
Mocne duo! Łomek i Łomek, Pacquiao i kakałko.
Powiem tak, nagrywajcie, nie? Bo będzie was dobre to. No to co, życzymy wam sukcesu, powodzenia mordki, dużo zdróweczka.
Widzimy się na następnym turnieju.
Widzimy się, pewnie, że się widzimy.
Dobra, a zdjęcie chcecie?
Tak, to Łomek!
Złomek.
Zrobię zdjęcie.
Kakałko, Pacquiao, złomek.
A ty się nie śmiej, ty masz Łomek!
Zobacz, to jest kurwa.
Koniec walki.
Trenerze, krótki wywiadzik. Później?
Tak, no to szybko, dobra, na szybko. No.
Na szybko, jaki wynik jest aktualny?
3-0.
Ło!
3-0, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Znaczy to było, to jest oczywiste 3-0, tu będzie 10-0, tak?
A ile macie zawodników?
Z 11, no to myślę 11 zwycięstw będzie.
Dobra, no to wrócimy po krótkim przerwie i zobaczymy wtedy jak...
Zobaczymy jak...
Trenerze, tarczę potrzebujemy. Pożyczyć tarczę. I my je zaraz oddamy, tylko przytarczujemy.
Ale żebyś sobie nie myślał, że będziemy do końca rozdawać. My jednorazowa akcja, nie?
No tak.
Ta w Pumach to jest Kaja.
Co?
Jeszcze raz.
Ta w Pumach to jest Kaja.
Dobra, dobra.
Dobra, Puma to jest Kaja, tak? I teraz dajemy co?
Jedna dla, to dla jednej, to dla jednej i to dla jednej.
Okej.
Dopiero ty wręczasz?
Co, dwie koszulki?
Nie, jedna dla niej i druga dla drugiej.
A co to kurwa tak pomiętolone, ty chłopie?
Aha. To daj tą.
Weź wymień to, weź to, co już nie będziemy takie coś dawać.
Ma być 140.
A.
No dobra, dobra, no trudno.
Zero profesjonalizmu.
Jest jak jest, no jest jak jest.
Dobra, dobra, idź,
My sobie poradzimy.
my sobie poradzimy.
Koniec już?
Koniec?
Już?
Nie, jeszcze dwie rundy.
Dobrze.
Puma to Bakaja.
Kaja w Pumach.
Ale jak robimy, że ja pierw wręczam, później ty?
No nie no, ja jednej, ty drugiej i tyle. Czy razem? Razem jednej, później...
Nie, no na przykład wejdziemy.
No.
Ty będziesz trzymał ten...
Ja ci będę podawał?
Da, ale jeden musi być mikrofon.
Wszystko? Tak. No to ja wszystko wezmę, ty dasz jednej, później drugiej, a ja będę trzymał jakby...
Dobra.
Tak, tak.
Kurwa.
Damy radę, nie?
Łomek, dawaj. No chodź tu sprzątać, kurwa. Pomóż mi.
Co? Co się tutaj wydarzyło?
No nie wiem, ktoś rozjebał.
Wszystko kurwa, a teraz mi nie wpisał na listę, bo mnie nie ma na liście, nie?
I co, nie walczysz?
No teraz chyba nie mam walki, nie?
Czemu?
Nie walczy.
A zapłaciłem, nie?
Czemu?
No bo nie wpisał mnie, nie wiem.
Afera.
No afera bądź za
Ale to finalnie będziesz walczył, czy nie będziesz walczył?
Nie będzie walczył.
Nie wiem, jeszcze o, Dawid teraz poszedł kurwa dobierać mi jakiegoś przeciwnika, ja nie wiem, kurwa.
Zaraz kogoś może strybą, co?
Możemy dwóch na jednego zajebać.
Nie wiemy? 2 na 1?
Możemy.
Tak? Ale trochę taki niepewny wzrok. I widziałem, jak powiedziałem 2 na 1.
Bo ja nie wiem, czy ty chcesz naprawdę jeździć na te bliski.
Znaczy nie, po prostu wiesz, bo cię szkodzimy, na chuj ci to, na chuj ci problemy. Idź, idź, na chuj ci problemy.
Lepiej nie walcz. Wręczamy nagrody, proszę bardzo. Dyplom. Pięknie. Gratulacje wielkie.
To dla wygranego, to dla przegranego.
Pa wymiana, chłopie, chuj z tym czekaj, daj to zaraz. Chłopie, zobacz co tu się dzieje.
Chodź, patrz, jaki młyn.
Kurwa, jakie zajście wziąłeś?
No.
W ogóle nieświadomy.
Podjazd, tak, tak, wjazd, za ciosem, tak jest.
Tak, dobrze, pięknie.
Za ciosem.
<laughs> Bo widziałeś, jak wyleciało? Widziałeś, jak wyleciało?
Odwrót napięcie i z powrotem, nie? O, ale siadło.
Nie widziałem, kurwa.
Ale jest ta zawziętość, nie?
Jest, kurwa, prawie sędziego wyjebała.
Zdecydowana wygrana dla Mai Fabich.
Ty patrz, jak ja wkurwiony, nie?
Jaki wkurwiony, ty, co się stało, że taki wkurwiony?
Co to jest?
Nie, jednak jest wszystko jest w porządku.
Ale ty będziesz walczył w końcu, czy nie?
Tak, walczę.
Z kim?
Nie wiem, dobieram już.
A my już wiemy.
A my już wiemy, tak, byliśmy.
Pizdę masz, pizdę masz.
Pizdę.
Zaraz was rozjebię.
No nie, ale ogólnie chcieli mnie zostawić, mnie z tobą, ale ja mówię, po chuj, bo problemy, po chuj. Dlatego, wiesz, dlatego, dobra, idź, spierdalaj, dobra, idź.
Wojciech Mieczkowski z MMA Devil między.
Siema. To będzie tak, prezentacja zawodnika, pokaż tu, jakie rękawice tu masz. Kurwa, opie, nie przynieś mi wstydu do
Wysoko ręce lewy.
Pięknie lewy chodzi. Kurwa, dobrze chodzi, zobacz, pyk, pyk. O!
Lewy, lewy, prawy, zejście prawy.
Ej, jest siła, dobrze. Co ty, kurwa? Skup się, kurwa, ci zajebie zaraz.
Spokojnie.
Pięknie, pięknie. Kurwa, opie, obudź, chodź tu. Kurwa, obudź się, hopie, skup się, kurwa. Skup się, garda, hopie, dawaj, lecisz. Dawaj, lecisz. Kurwa, ty dobrze, co ty, dobrze, dobrze. No to dawaj, napierdalaj, napierdalaj, dobrze, dobrze. Dobra, już koniec.
Witam, mam 38 rundę. Muszę jeszcze trochę poczekać. O, chodź. Co? Mamy zawodnika, robimy wywiad. Kolega zaraz walczy, jak się czujesz tutaj przed walką?
Bardzo dobrze się czuję.
Tak? Nie ma tremy, nie ma nic? I bardzo dobrze.
Nie ma nic.
I bardzo. Wiesz, z kim walczysz? Nie masz pojęcia.
Szukałem go, ale nie mogłem go znaleźć.
Tak? Dobra, dziękuję, cały wywiad, dziękuję bardzo.
Jak się bawisz?
Zajebiście, oczywiście. Bardzo fajny turniej.
Chciałbyś kiedyś wystąpić w takich walkach?
No przecież wystąpiłem.
Kiedy?
No, biłem się.
Czyli ty jesteś dzisiaj zawodnikiem, tak?
Tak, tylko no niestety przegrałem przez decyzję sędziów.
Okej.
Czyli po prostu jesteś chujowy, tak?
Tak, jestem po prostu.
A planujesz powrót do takiej właśnie nędznej porażki, jak nastąpiła dzisiaj?
Nie, na początku chcę dojechać diskreta. Tu stoi. Nie wiem, co on robi, idiota.
Dobrze, a co uważasz o dzisiejszej gali? Jakie ma... Od skali od 1 do 10, jak byś ocenił?
Ale że gala jakbym ocenił?
Galę.
Dziewiątka.
Mocne 9? Okej.
Kurwa.
No jak nie?
Po pierwsze daj, ja to zadam pytanie. To pierwsze pytanie. Ile z wodzie?
Co?
Z wodzie ile?
W jakim zwodzie?
No ile z wodzie?
Nie wiem.
A co ty w ogóle chcesz?
Co ja chcę?
No. Bo ty przyszedłeś i co?
No przyszedłem, zawalczyłem, przegrałem, no i do domu, nie?
Ale tutaj walczyłeś?
No tak.
Kiedy?
11:56 dokładnie.
A to, a nie, to wtedy byliśmy zajęci innymi. A w czym walczyłeś?
W MMA. Będziesz walczył kiedyś tu?
Przecież ja walczyłem już dzisiaj.
Kiedy?
11:53 dokładnie.
W jakiej formule? W jakiej formule?
W K1.
W K1?
Tak.
Przejebałeś, nie?
No, ale jeszcze miałem kolegę jednego i on też się bił i prawie wygrał.
Okej, dobra.
A on jest ode mnie z klubu.
Tak? Ale to on jest ode mnie z klubu.
No.
Kim pan w ogóle jest?
<laughs>
Nazywam się Krzysztof Krawczyk. Prowadzę salony optyczne, Optyk Krawczyk. No i znam się z Pawłem. I tak wspieram go.
Super, bardzo fajna inicjatywa. A powie pan, jest pan pasjonatem sportów walki, czy jak?
Tak, trenuję u Pawła też. No już tak będzie chyba drugi rok u Pawła, no ale tak ogólnie interesuję się też.
Super, a znokautował już pan kiedyś kogoś?
Nie.
Jeszcze tego?
Może będzie okazja.
Tylko tak dla czystego sportu, nie?
Rekreacyjnie, bardzo dobrze. I ogólnie powiem szczerze, gala bardzo fajnie, tam wychodziliśmy po ludziach, też się to podoba. Nastawieniem. Co dalej? Jakie plany dalej?
No to wszystko zależy tu od włodarzy, nie? Od Przemka, od Pawła.
No i też od sponsorów, ile tam kapsy pomalują, nie? No bo to wiadomo, to bez sponsorów to w ogóle...
To nie są małe pieniądze, nie? Dobra, jeszcze zapytamy, a jak się dotychczas podoba gala cała?
No bardzo, bardzo mi się podoba. No jest dosyć sporo ludzi.
A tutaj był sponsor Krawczyk, dziękujemy serdecznie. Mamy nadzieję, że będzie czwarta edycja, na pewno, na którą wpadniemy.
Chciałem coś poddymić, ale kurwa za poważnie, nie?
No nie, on był poważny człowiek, to nie można, wiesz, nie można z takimi poddymiać, nie?
Tak, tak.
Ale do zakapiorów jakiś dymimy?
Tak? A chcesz mi dzisiaj dostać?
<laughs> Ale co, dymimy do kogoś?
Do kogo? Dawaj do jakichś zawodników. Do zawodników, nie? Siemka, jesteś w stanie udzielić nam wywiadu krótkiego?
No teraz mój kolega ma walkę na razie, więc...
Ale to teraz walczy?
Tak, teraz.
Teraz, w tym momencie.
Tak.
Ale walka się skończyła.
Ale zaraz będzie walczył.
A, no to dobra, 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 nie ma problemu, no trzymaj się.
Teraz, zaraz. Z powrotem, dawaj. Szybciutki wywiad musimy.
Przed walką, kiedy walczysz?
No jeszcze jakieś dwie walki, jedno.
Czego, ja co przychodzę co godzinę, to dwie walki zostały.
No bo kurwa, to już nie jest moja wina, nie?
A stresujesz się?
Trochę tak, trochę tak.
A z kim?
Ale nie jest źle, jest
A mocny zawodnik?
Z tego co wiem, nie, aczkolwiek...
No z tego co ja wiem, to ty też nie jesteś mocny. Chodź kurwa, nudny, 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 chuj, idziemy dalej.
Chuj z takimi zawodnikami, kurwa. Kto to kurwa był, ty? 60 kilo?
Ty, pruje się, ty.
Pruje się 60 kilo żywej masy, nie?
Pruje się do normalnych chłopaków.
To jest mistrz świata, dawaj.
O, to ty jesteś mistrzem świata, tak? Coś tam,
Nie.
Coś takiego,
coś tam, o uszy się obiło, że jesteś mistrzem świata. Cześć w ogóle, Darek, miło mi.
Filip, miło mi.
Kolano.
Ręce moją drogą.
No w chuj masz spocone, kurwa.
Gdzie ty byłeś? Co ty robiłeś?
Wiesz.
Dobra, pytanie, ty serio jesteś mistrzem świata?
Nie, ja Puchar Świata wygrałem w 2022, a Mistrzostwa Świata piąty byłem, wiesz?
A to i tak dobrze, no puchar, kurwa.
Ale to ładnie, ładnie.
Spoko, no nie najgorzej.
A ty, a jakbyśmy na przykład postawili puszkę, zbiłbyś mu z głowy?
Jakbyś mu włożył do buzi na przykład peta, to bym mu go wybił, no.
Serio?
Ale z obrotówy. No.
Serio?
A nie robimy, ja się nie zgodzę.
Dla kontentu. <laughs> Ale nie, jakbyśmy tak butelkę, byś mu Ściągnął mu obrotóweczką?
Za wysoki jestem na 2 metry. Ciężko chyba, co?
Mógłbym mu krzywdę zrobić i sobie, nie?
Chuj z tym, chuj z tym.
No możemy zaryzykować, nie?
Nie, ale nie.
Może niższego zawodnika poszukamy może troszkę. Leciutko niższego to, żeby była pewność, bo no nie, dresy są to.
To czekaj. A pokaż obrotóweczkę do kamery.
Nie, nie ściągnąłbym mu znowu.
No chuj, no.
Raczej ściągnąłby mi zęby, kurwa, z szuflady.
Tak myślę, nie?
A powiedz mi, gdzie to te mistrzostwa świata były?
Wiesz co, w Budapeszcie, w tym.
Skąd ty siano to bierzesz?
Siano?
Żeby latać.
Nie, bo ja zawód syn. Nie, że...
A, no to dobrze, dobrze, nie.
Wszystko jasne.
Laseczki jakieś tutaj.
Tutaj? Kurde, wiesz co?
A ty masz swoje?
Ja tylko się na zawodników skupiam, nie? Teraz tutaj.
Dobra, spierdalamy. To homo, homo.
Zostańcie,
Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj.
Bardzo wysoki poziom, tak?
Dobra, trzymaj się, trzymaj się.
Tu kurwa, kurwa.
Mistrz świata obrotówki, nie wiem. To ja go chyba. O,
Co on robi, tak?
Mistrz świata, kurwa.
Ale w chuja walą, ale w chuja walą. Robi go w pierwszej rundzie, nie?
Ty, a ty walczyłeś w końcu? Walczyłeś?
Czekam.
Na co ty czekasz?
No na walkę.
Człowieku, <laughs> My tu przyjechaliśmy o 10 i ty miałeś którą walkę?
Idź do domu, człowiek.
Ja też przyjechałem o 10 i mam walkę dziewiątą w kickboxingu. Dziewiąta, jest teraz czwarta.
To na chuj ty tak szybko przyjechałeś?
No bo nie wiedziałem, że tak będzie.
To jedź do domu, odpocznij, kurwa i...
A ty rozgrzałeś się w ogóle?
No. Rozgrzałem się.
Dobra, dobra. A może tarczę zrobimy na koledze?
Nie, teraz ja, teraz ja.
Teraz... Nie, nie, bo...
Nie, bo
walkę ma, no ale tarczę, zróbcie tarczę już lewa, prawa.
Lewy, prawy, przejście.
O! Jest potencjał na zawodnika. Ale tu chłopie loła, wchodzisz chłopie. O Moncler, Stone Island, no widzę, że tu chłopie kasa jest, kasa jest.
Lipy, Kasa jest.
Jak się podoba gala?
Elegancko.
No i super, lubię się podoba gala? No i widzisz, opinie są dobre, nie?
No i dwa zdania.
O, siemanko, można wywiady? Jak wam się podoba gala, bo tu kurwa trzy opinie są różne. No wiem, do was. Macie, chcecie powiedzieć coś?
No to byliśmy dopiero co minutę, dwie, trzy.
Każdy dopiero przyjeżdża.
A, czy każdy przyjeżdża i każdy Dobra, dzięki bardzo.
Zwiadowcy, sami zwiadowcy.
Siema, a ty wygrałeś, młody?
No ja wygrałem.
To dobrze, zaraz
Ale chuj, tak z ciebie nic nie będzie. Dobra, dawaj, chodź.
<laughs> Dobra, trzymaj się.
Chłopaki, jak tam na gali? Podoba się gala, czy fajnie?
Jak się podoba gala?
Super.
Tak?
Akurat moje dwie córki walczyły.
Wygrały?
A, to super.
Wygrały?
Wygrały?
W pewnym sensie tak, bo walczyły ze sobą.
A, o to...
A, o! Czyli legalna bójka.
A to ten, wojna rodzinna, można powiedzieć.
A, pierwsze i drugie na dwa.
Można powiedzieć, że tam był prawdziwy topór wojenny.
Tak.
<laughs> Proszę pana, przeprowadzamy krótki reportaż z gali.
Sekundka, sekundka.
Jak dokładnie sekundka. Jak się podoba?
Super, jest super.
Czyli jest super, dobra.
Dobra, lecimy dalej.
Wygrałaś? To gratulacje.
Dziękuję.
Dobra.
No i to ten czerwony to nasz.
Tak?
No. Ładnie, ładnie.
Oby w pizdę dostał.
Ale kto?
Ten czerwony.
Że on od nas. On od nas.
Aha, od nas.
On ma wygrać, kurwa, debilu.
A, dobra, dobra.
Jasna, robota jest do zrobienia, nie?
Lej go! Dawaj, lej go!
Totalny rozpierdol. Nie ma żadnej, jak to się mówi? Nie ma żadnych szans. Deklasacja, deklasacja, czysta deklasacja.
Człowieku, ja jestem teraz sędzią. Jak na moje to rozpierdol.
Dawaj! Brawo! Tak! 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 Tak jest! Tak jest! Tak jest! Brawo! Brawo! To jest to! To jest kurwa to! Brawo! Nie ma mocnych!
Szajk.
Następny. O, proszę.
No.
Jest następny!
Kolega za mocno dostał. Nie, ogólnie bardzo dobrze, gratulacje.
Idź do...
Powiem ci tak, nie wiem czemu, ale nie wiem, czy słyszałeś, ale na widowni skandowali wypierdalaj.
Ale jak wygrałeś, to...
Ale jak wygrałeś, to nagle uciekli.
Ale jak wygrałeś...
Dziękujemy wzajemnie.
Słuchaj, czas antenowy nam się kończy, mamy ostatnie 9% na kamerze.
Także szybciutko.
<laughs> Także szybciutko powiem ci tak, gala zajebista, emocje fajnie. Skandowali ludzie, że dobrze, tam niektórzy to jebnieci, niektórzy...
Tak jak my, to jest norma.
Ale to są bardziej debile, naprawdę.
A, co więksi?
Ale ogólnie...
To są jeszcze większe debile, że tu przyszli.
A, no...
I zapłacili
I
No weź...
za ten cyrk.
zapłacili jeszcze za to.
Ale jaja.
Ile się za to płaciło?
350 zł od osoby, nie?
Ja pierdolę.
O kurde.
To gorzej niż na KSW. Gorzej niż na KSW.
Tak. No a zawodnicy za start 1500, nie?
O kurwa.
I
O kurde.
I co, a co oni z tego mają?
zobaczcie, ile tu... Oni mają z tego dyplom i medal, a ja mam za to dom z basenem.
No, ale czyli myślisz przyszłościowo, no i to myślisz... Fajnie.
No i
Oczywiście, że tak, nie?
Powiem ci tak,
dobrze, dobrze, fajnie.
Oczywiście żartuję, żeby zaraz nie było, że Strykowski jest zarobas, nie? Bo jestem biedny jak
Jak żartujesz, jak my wiemy, jak
Jak my wiemy
wieś
jest.
jak jest.
kościelna. Nawet łańcucha już nie ma, bo sprzedałem.
My wiemy... A, wszystko,
Wszystko na turniej poszło.
Tak?
dobra, słuchaj, jeszcze gadaliśmy z swoim sponsorem i namówiliśmy go, że na następny turniej więcej rzuci.
Także walczymy za darmo. Oj, dziękuję, dziękuję bardzo. Czyli tak gdzieś z pół bańki będzie, tak? Bo teraz tak dał 230.
Nie, no my gadaliśmy o 50 tysiącach.
A to was jajo zrobił.
No to nie ma. A nie, ja zrobił chyba tylko coś do kieszeni poszło.
A, to...
Nie, to też. Dlatego mówię, dom z basenem to się nie bierze za nic, nie?
No.
Tak, fajnie to wszystko organizacyjnie.
No. Ej, chodź do wywiadu, chodź coś Powiedz mi, miłe słowa powiesz o gali, chodź.
Wywiad. Tak, tak.
No chodź, dziadek, chodź. Chodź, chodź, chodź.
Miłe, miłe słowa.
Ja nie jestem miłym człowiekiem.
Jakiś... Iść, no
Tu, z dwóch stron.
powiedz mi, jak ci się gala podoba?
Zajebista.
Ale co byś zmienił, co byś dodał?
Nie.
Ale szczerze, nikt cię tu nie najebie.
Nie, nikogo się nie boję
Szczerze, szczerze.
Nikt ci nie najebie, szczerze.
akurat. Szczerze, atmosfera jest zajebista, nic nie trzeba zmieniać.
Super.
Tylko żeby ludzie podchodzili do tego jedzenia inaczej.
A co się stało?
A to ja widziałem
A co? A.
rozpierdolone.
Zero kultury, zero niczego. Chciałbym wejść do kogoś do domu, na darmowe jedzenie, nawpierdalać się i pójść sobie do domu, nie? Bo dużo osób nie szanuje, co Paweł stworzył ogólnie, nie? I my tu pomagamy jemu, a reszta, co niektórzy się zachowali jak świniaki.
Bydło jebane i tyle,
Tak.
Bydło takich to wypierdolić i tyle.
bydło. No.
Tak, walić ich gumą, gumą, gumą.
Wiesz co, następnym razem...
Bez gumy, bez gumy.
Bez gumy?
Następnym razem wiesz co, chuja nie dawać im jedzenia.
Tak, nie dawać, nie.
Niech siedzą, bo niech siedzą.
No, paluszki suche.
Do śmietnika ich, do śmietnika ich, do śmietnika ich
Paluszki suche.
To dziękujemy bardzo.
wywalimy. No, trzymajcie się ciepło.
Tak jest.
Takie opinie też są potrzebne. Trzymaj się.
Widzimy się na trójce.
Widzimy się gdzieś tam. Ty walczyłeś w końcu czy nie?
Teraz będę wchodził.
Kiedy?
O, no to czekamy.
Kiedy? O, kiedy?
Po tej walce.
Ale kurwa,
W tej?
Bodajże, no.
panowie, po walce to się umyć, kurwa, trzeba.
Ej, to jest zobacz, patrz jaki dresik!
Zapierdalaj pod prysznicę.
Chodź ty do kamery, pa, Lacoste człowieku! W tym klubie to się powodzi, widzę.
Uwaga. Jest, złoto, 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 złoto jest.
Powiem... A jak pachnie, co to? Dior masz?
Zapach młodego kurwiarza, tak?
I w Saint Laurent.
Powiedz mi, ty walczyłeś w końcu?
Tak, walczyłem.
Jaki wynik?
Remis się.
Dlaczego?
O kurwa, dlaczego? Bo... No nie będę leciał w chuja, no.
Sędzia poleciał w chuja, nie ty.
Sędzia w chuja poleciał. Kurwa,
Jak
No to zaraz łapiemy
ej, teraz
zwykle, jak zwykle.
sędziego. Sędziego.
wytłumaczył tak o. Usadziłem go na dupę, nie było liczenia. Ja się klęknąłem, było liczenie, no ale to dobra.
Dobra, chuj z tym, słuchaj.
A który sędzia? Który sędzia to był?
Dobra, to...
Który to sędzia? Złapiemy go i zapytamy się, dlaczego tak posądziował.
Ten włoki? Ten włoki?
Który to? Który to?
Kurwa, każdy jeden, każdy jeden.
Już nie pamiętam.
Nie pamięta, tak dostał na pizdę, że
<laughs> Nie pamiętam. Powiem
Nie.
nie pamięta.
ci tak, dobra chuj, dałeś radę. Nie oglądałem, ale dałeś radę, brawo. Widziałem filmiki. Trzymaj się. Dobra, idziemy.
No, jeszcze zobaczymy.
Trenuj, trenuj.
Nie.
To jest mój przeciwnik, ten niebieski.
Ten?
No, ten niebieski.
Ty z nim zremisowałeś?
No.
Kurwa, to potrenuj trochę.
Weź ty głowie.
Zajebie ci teraz w ryj chyba.
Ty zremisowałeś z nim?
Z kim?
Z tym przeciwnikiem?
Nie z nim, z tamtym pitbullu. Z tamtym niebieskim. Ej, zaraz wam zajebie chyba w ryj.
Dobra, dobra.
Dobra, nara, nara. Kurwił się ogólnie, no.
Tak, dobrze, o to chodziło.
Dobra, ale ty już nie ma kogo tu łapać, stary.
No już, może panią.
Ile tam jeszcze ten minut nagrania? 4, to jeszcze mamy 10 minut. Ty, chodź tu. Chodź tu. Jak oceniasz galę?
Bardzo fajna.
Weź coś powiedz innego, każdy gada to samo. Chodź tu, staj, no dawaj tutaj, no.
Dużo emocji. No i nie wiem, fajnie, fajne chłopaki.
Poruchasz dzisiaj?
Co?
Poruchasz dzisiaj?
Za wygraną walkę, bo ty wygrałeś, nie? A masz dupę?
No tak.
Nie mam dupy.
Co?
Nie ma dupy. To jak ty chcesz bruchać?
Ale chyba demon.
Rękę chyba. Chyba rękę dzisiaj.
Demon, pa, demon będzie, demon!
Demon? Dzisiaj atak demona.
Demon to cię wstąpi! Dobra, trzymaj się, dzięki za...
Dobra, dzięki.
Co ci się podoba?
Wszystko, walka Igora.
A co ci się nie podoba?
Nic, wszystko jest dobrze.
Dobrze, a co byś zmienił?
Nic.
Ja bym na pewno dał plus 16 w ogóle puszczanie, nie? Tu.
Co?
Ja bym dał w ogóle tę galę, żeby puszczali od plus 16.
Plus 16.
Nie.
Ile to masz lat?
14.
No to właśnie dlatego, <laughs> trzymaj się.
Nie,
Kiedy ty będziesz walczył?
Dzisiaj? Dzisiaj?
Dzisiaj w ogóle?
Za 4 walki.
Za jeszcze 4, 17:24.
Tu kurwa 10 godzin czeka na walkę.
No, dobry wariat.
Jak ci wyszło?
W drugiej rundzie wygrałem knockout, nie?
Nokautem?
A to jest chyba o tobie każdy gadał, że ty kurwa najlepsza walka wieczoru dzisiaj.
A to... No gadali ogólnie właśnie
Możliwe?
W sensie twardy przeciwnik, bardzo mocno prawe bił, ale ono udało się, jestem zadowolony, nie?
No. Znaczy ogólnie pytaliśmy ludzi i podobno właśnie w drugiej rundzie przeciwnik się poddał, tak?
Tak.
No to normalnie chodziliśmy po... Pokaż tam widownię kamerą, to chodziliśmy po widowni i normalnie ludzi się pytaliśmy, która walka była najlepsza i mówili właśnie, że ten gościu gdzieś tam w walce się poddał, to chyba o twoją walkę chodzi.
Wcześniej było więcej osób.
To fajnie, to bardzo mi miło.
Miło, miło, nie?
No kurwa, za takie aplausy od ludzi dostać to gratulacje, nie?
Gdzie mogę was obejrzeć ogólnie, że tak zapytam?
Na YouTubie, na TikToku.
Jaki kanał?
Kanał dopiero założymy. <laughs> A na TikToku Diskret.
Dobra.
Dobrze wygrałeś?
Wygrana, knockout w drugiej rundzie.
A to o twojej walce mówili, że taka zajebista.
Chodź tu na chwilę, sekundkę.
On na chwilę, sekundkę dosłownie.
Co tam, co tam?
No bo pytaliśmy się na widowni ludzi i gadali coś, że walka najlepsza była na gali, gdzieś knockout.
Knockout.
To chyba o twój chodzi.
Nie, techniczny. Były knockouty fajne takie do końca.
Cieszę się, że mogłem tu być. Fajnie było, było śmiesznie, zawodnicy też mnie zaskoczyli. I z pozytywnej, i z złej strony, tak. Nie!
Było ciekawie po prostu, było ciekawie.
Kurwa! Nie, było! Pa, tam, weź pokaż, pokaż, poka.
Jest wojna, wojna!
Zoba, pa. Co tu się kurwa dzieje? Dobra, chodź, chodź!
Krzyki jak w Energylandii.
Chodź, idziemy, to jeszcze parę słów, wiesz.
Ograniczony czas mamy, bo chyba 4 minuty, ale...
Gdzie macie te kurwa zakurwiste koszulki?
Przecież ten, zabrali ci młodzi.
Młodzi zabrali, bo powiedzieli, że to dla zawodników.
My chcieliśmy je ojebać.
Kurwa, to chuj nie interes was, kurwa.
<laughs> Daj mikrofon, daj mikrofon.
Kurwa, tej.
Ale jak chuj nie interes?
Chuj nie interes.
My chcieliśmy ojebać, ale nam zabrali te koszulki. Przecież my chcieliśmy na widownię chodzić i ojebać.
Kurwa mać. Byście nas zawołali, to byśmy kurwa se poradzili z tymi młodymi.
Ale naprawdę zabrali nam koszulki. Chcieliśmy opierdalać po stówie, wszyscy by kupili, wszyscy by kupili.
Kurwa, ja pierdolę, Paweł, no.
Szefie, wypowiedz się na temat gali.
Słuchaj, gala jest na najwyższym poziomie, najlepszy turniej, no ale kurwa, co tu dużo mówić. Ten przystojniak, kurwa, zawsze coś zrobi dobrego, nie?
Gala bardzo fajna, podoba mi się na wysokim poziomie. Zawodnicy naprawdę przygotowani, no jest na co popatrzeć. Myślę, że warto tu było przyjechać.
Powiedz mi, czy na następną galę planujecie, bo tutaj rozumiem, że wy współpracujecie, tak?
Tak, współpracujemy razem, tak, współpracujemy razem, jesteśmy współorganizatorami i myślę, że spotkamy się jeszcze na nie jednej gali.
To tak, ostatnie słowa na temat turnieju. Z czego jesteś zadowolony, z czego nie? Na pewno też nie jesteś zadowolony z paru rzeczy. Jakich?
Generalnie jestem ze wszystkiego zadowolony, bo dopisała publiczność, dopisali zawodnicy, dopisały walki. Z czego nie jestem zadowolony? Jest parę jakichś tam drobnych rzeczy, na przykład jak ktoś nie potrafi sprzątać po sobie i zostawia bałagan.
A to już gadaliśmy bydło jebane.
Nie, tak, nie lubię czegoś takiego, no bo to się wynosi z domu, chyba że ktoś w domu bardzo ładnie sprząta przy kimś, a tu przychodzi syf zrobić. I na przykład cateringi były dla zawodników, trenerów, obsługi tutaj, a każdemu tak posmakowało, że każdy chciał pojeść, ale tego akurat nie zabrakło. To tylko takie minusy.
Czyli następna gala suche, suche paluszki.
Oczywiście, suche paluszki.
Albo po prostu nic im nie dawać, co będą rozpierdalają.
No.
Dobra, słuchaj, dziękujemy ci za zaproszenie, to już oficjalnie bardzo fajnie było, bardzo śmiesznie.
Ja również dziękuję.
Materiał na pewno wyszedł śmieszny, nie sposób...
I cieszę się bardzo, bateria padła. I tyle.
Nie, no dobra, trzymajcie się.
Dobra, siemka.
No, na razie.